Okej, dobra, jaką rolę mamy? I co dostaniemy?
Nie. La la la.
Niestety. Teraz skeldzik. A ja tu mam taska.
Już nie wyciszyłem.
Dobra. Mój mikrofon jest wpięty, bo się boję, że już jest wypięty. Teraz miałem na odcinku wypięty mikrofon. Dowlan zrobiony. Polecimy sobie szybko taska zrobić. Strzelankę. Kurde, G G. Pierwszy kill. Słuchamy? Igor, daj twojego brata, bo to twój brat zgłosił.
Czekaj, czekaj. Naj... Lepiej najpierw, żeby każdy podał lokalizację, potem ciało.
No tak, no dobra, no to od góry, to ty Montowar, gdzie byłeś?
Ja storage śmieci.
Yy, Nela gdzie była? Ja wam powiem, gdzie Nela była. Pod Weaponsami. Yy, Knopersik, gdzie byłaś?
O, ciekawe.
K- Kto percik, gdzie byłaś?
Yy, byłeś. No dobra, szybko, nie ma czasu marnować, Jezu.
Wchodziłem, wchodziłem do reaktora.
Dobra, yy, Freddy.
Kto mnie widział w Weaponsach, to byłem w Weaponsach, schodziłem w stronę Shield.
Tak, potwierdzam, potwierdzam. Yy, ja byłem też Weaponsy, widział mnie Freddy na krześle, bo robiłem tego taska, co wcześniej przed chwilą robiłeś.
Mhm, teraz tak, ja mogę się wypowiedzieć szybko?
Czekaj, czekaj, jeszcze, czekaj, jeszcze, czekaj, bo jeszcze pytamy się wszystkich o lokalizację. Karpatka, gdzie byłeś?
Tra...
Szybciutko.
Trailay.
Storage z Igorem.
Tak, ze mną.
Ja powiedziałem... Ja po... Dobra, ja powiedziałem przecież, że byłem w Weaponsach. Twoja babcia gdzie byłeś? W storage'u z Karpatką, okej. Yy, Szymon, gdzie byłeś?
Tak, tak.
Ja byłem w adminie i Igor Krewcik, Krewcik to potwierdzi.
Tak, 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 tak.
Yy, Igor Pato, gdzie byłeś?
Ja byłem u góry w kafeterii.
Możliwe, całkiem możliwe. Mint na gdzie byłeś? Jeszcze nie, a nie, dobra, ty nie mów, na koniec, na koniec mów. I gdzie byłeś, yy, Potter?
Nie wiem, a jak to sprawdzić?
Taba, y, tabem, tabem albo mapkę masz, masz guzik mapki, sprawdź.
Mapkę odpal.
Ej, mogę coś powiedzieć?
Czekaj, czekaj.
Ale ja na telefonie gram.
No guzik masz mapki w lewym górnym rogu, masz guzik mapki.
Prawy.
Nie mam.
Prawy.
Prawym górnym, prawym górnym.
Ej, mogę coś powiedzieć?
No.
Czekaj, powiedziałem jak wszyscy, jak wszyscy lokalizacje. No, dajesz, która?
I są, są jakieś wykrzykniki. I co?
No i gdzie jesteś? Taki, taki ludek powinien być w twoim kolorze, w różowy taki ludek gdzieś na mapie powinien być.
dwadzieścia pięć sekund zostało.
No to w korytarzu.
Ja mam bardzo ważną informację.
A jakim? Koło czego?
Nie wiem, obok... ś- E...
Ej, ej, ja, wie, ja wiem, gdzie był.
Storage?
Ja widziałem, że Mint Name z Potterem byli w nawigacji.
No. Dobra.
Dobra, ciało w nawigacji jest i podejrzany jest Stasiu, Freddy i
Self-report.
Nie, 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 nie,
oczywiście...
Ja wam powiem tyle.
nie, Freddy.
To był w Shieldsach.
Fra... Czekaj, Stasiu, Fre...
To jest self-report.
Fre...
Tyle wam wystarczy. Jestem trackerem, to jest self-report.
Self-report całkiem możliwe, bo Freddy jest clear, ja jestem clear, bo szliśmy od, od kafeterii.
Ja wiem.
Ej, złe informacje.
Kurde, ja bym guziora walnął.
Ej, a gdzie sprawdzić, gdzie są zadania?
Tam, na mapce właśnie masz zadania, te wykrzykniki.
Na mapce.
A dobra, dzięki.
Ty wykrzyknij. No.
Mamy tutaj nowego jednego gracza, widzowie, dlatego... Dlatego on się pyta, gdzie, jak zrobić zadanka. Gdzie kill jest, myślicie? Daleko, dobra. Słuchamy.
Powiem jedno, jest to przy Lower Engine, nie widziałem nikogo, bo zobaczyłem tylko ten, y, ten dźwięk.
Dobra, y, ja, ja coś wiem, ja coś wiem, ja coś wiem. Y, Do poprzedniej rundy chciałbym powiedzieć, Freddy na pewno jest clear, Nela jest na pewno clear i ja jestem na pewno clear, Freddy to potwierdzi i Nela, bo my szliśmy od kafeterii do Weaponsów, my w ogóle jeszcze nie byliśmy do nawigacji, nie doszliśmy.
Albo we trójkę jesteśmy impostorami.
Ja... No mała jest szansa, ale no, no jest szansa.
Bez kitu.
Ale dobra, wracając.
Słuchajcie, teraz mogę się powiedzieć coś?
Tak, no dawaj.
Poprzednie zgłoszenie to był self-report. Ja jestem trackerem i przez cały czas obserwowałem Oliwiera.
Tak. Całkiem możliwe, ja jestem w to w stanie uwierzyć, ale na razie go nie wywalmy, są dwa kille dopiero.
Ja...
Y, mogę coś też powiedzieć, że y, z ciała w Lower Engine do storage'a szedł y, Fast Jevel, y, ten Potter szedł do, sze, poszedł, Potter szedł do storage'a i mógł pójść do Lower Engine'a.
A nie, ja byłem w elektryku, bo miałem dwa wykrzykniki tam.
No, no,
Potter, ja cię nie widziałam, ale byłem w elektryku teraz.
Oliwiera.
Ale jakby szedłem, byłem w tym korytarzu do elektryka.
Mogę już coś powiedzieć?
a, no to całkiem możliwe, w sumie ciężko by było, żeby doszedł tak szybko do elektryka, bo on bardzo późno się
Ja...
Dobra, dajcie się wytłumaczyć Oliwierowi.
ruszył. No, daję ci, Oliwier.
Byłem w adminie.
Ale tamtą rundę ma się wytłumaczyć.
Jaką tamtą rundę?
Poprzednią.
Oni mówią, że self-report.
Nie. Wtedy kafe, y, od razu z kafeterii do Waypointsów y, z innymi graczami i do nawigacji weszłem i było ciało.
Potwierdzasz to, Michał, bo ty byłeś tam najszybciej w, w, na Weaponsach, czy mijałeś Oliwiera?
Nie, nie potwierdzam tego.
A gdzie? Dobra, a skoro jesteś trackerem, to jak on szedł? Bo ty jesteś, skoro jesteś trackerem, to wiesz, jak on szedł.
Kto poprzednio został zabity? To był Bebech, rozumiem?
Bebech, tak, Bebech był.
Tak. Bebech szedł do nawigacji. Ja go widziałem, jak on schodził na dół.
Ale ja... No.
Potem poszedł tam Oliwier.
Widziałem.
No.
Nikt inny więcej, tylko Oliwier tam poszedł. Z kimś jeszcze chyba.
No to, no to nie ma, nie, jakby to wiecie, no.
Wszedł on do nawigacji, tak się trochę pokręcił i
Na Oliwiera.
Nie mamy...
wtedy doszło do reporta.
No to nie, no to nie wiadomo, to Oliwier nie, nie ma się jak wytłumaczyć, bo to jest sto procent Oliwier raczej.
Ja byłem... No i Oli... I Oliwier z
To
No właśnie.
Potterem byli w tamtej rundzie w...
co mam nacisnąć?
No,
w...
Na Oliwiera.
Mint name, mint name, mint name.
Miejsce.
Czekajcie,
To ja-
No Platus, Platus,
Potter, czekajcie, cicho, cicho, Jezu, próbuję wytłumaczyć, jak głosować Potterowi. Klikasz na gracza, na którego chcesz zagłosować i masz X i taki ptaszek zielony. Klikasz zielony ptaszek, jeżeli chcesz na niego zagłosować.
A, dobra.
W następnej ru- dobra.
Ja, ja nie zrobiłem ani jednego fraga.
Jednego mniej.
To inni robili, ja nie zrobiłem ani jednego.
Dobra, ale po co ty to mówisz, skoro nie wiadomo?
Ale ty może się przyznałeś.
No, a po co się przyznajesz?
Ej, to może jeszcze powiedz, to jest Simpo.
Dobra, już się nie odzywajcie.
Ja zrobiłem jednego.
To jest oczywiście bejcik, oczywiście, mam nadzieję.
Dobra. Kamery się tu świecą, więc jest, zrobimy do uploada, bo mamy bardzo... Jesteśmy bezpieczni. G G. Nie udało się. Słuchamy. Potem.
E, jakby siedziałem na kamerach całą rundę i pomyślałem, że wyjdę, bo mi się nudziło.
No.
I poszedłem w lewo i zobaczyłem ciało. I stałem przez chwilę i nie wiedziałem, co się robi, i zauważyłem, że można nacisnąć report i to nacisnąłem i coś się stało.
No zgłosiłeś przy...
Ja od razu powiem, od razu powiem.
Czekaj, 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 Michał, czekaj, Michał, zgłosiłeś, ja, bo ja chcę mu wytłumaczyć, bo on trochę nie ogarnia tej gry. No jak, jak klikniesz guzik report, to zgłaszasz ciało i wtedy jest głosowanie. Teraz możemy zagłosować, kto jest impostorem, kto zabija. Yy, wracając, czyli mów, byłeś na kamerach, potwierdzam, byłem przy całej mapie, widziałem przy, a, przy medbayu, widziałem na początku kamery, widziałem kamery przy, yy, przy security, widziałem kamery przy adminie, widziałem przy nawigacji. Potwierdzam.
Yy, tak samo yy, miałem strakowanego Pottera, cały czas był w nawigacji.
Dobra, to dobrze, że mówisz.
Znaczy, Jezu, przepraszam, w jakiej nawigacji? W security.
Security, mówisz, że ciało jest na lewo, czyli w reaktorze, jak klikniesz sobie mapkę, to tam reaktor to się nazywa.
O, tak. Tak tam było. Było tam wykrzyknik.
Dobra, yy, to problem jest taki, że w reaktorze są dwa wenty, więc yy, nie wiemy nic, bo
Ktoś mógł zwentować.
A co to?
wenty, dobra, wytłumaczę ci, co są wenty.
A co to są te...
Wenty to są takie wentylacje, co możesz widzieć na ziemi, takie kratki. Do nich może wskoczyć impostor i wtedy może się przenieść.
A?
Na przykład z reaktora jest went, u góry jest reaktor, że went do upper engine'a, na dole reaktora jest went do lower engine'a. W security jest na przykład went do medbaya i do elektryka. W kafeterii jest went do O dwa i do admina. I w nawigacji jest went do weaponsów i na dole w nawigacji jest weapon, went do, do shieldsów. Takie są wenty na tej mapie.
Aha.
I to jest dla impostora do ucieczki, czyli albo mamy fantoma, który mógł się po prostu, wiesz, albo mógł być fantom i zabił i zniknął i uciekł stamtąd, albo po prostu...
Mi się wydaje, że to był went.
Albo po prostu went, nic nie wiemy. Yy, póki co skip, bo prawdopodobnie mamy jednego impostora, w sensie na pewno mamy jednego impostora. Kliknij tak.
Ej, czekajcie, ja się tak tylko
Mamy dwóch.
Ma, na, mamy na pewno dwóch impostorów, no czekaj, no dobra, ale to...
zapytam e, jako duch. Ja, ja się zapytam mm, jako duch, kim jest, e, znaczy kto to jest Nigor?
Yy, to jest yy, twoja babci.
A nie, to czekajcie, kto, kto, kto jest trackerem?
On jest...
Na kogo głosujemy?
Yy, Freddy.
Ja jestem trackerem.
Yy, skip, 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 skip.
Dobra.
Dajcie skipa.
Dobra.
Bo na razie nic nie wiemy, mamy prawdopodobnie dwóch impostorów. Yy, na razie uważajmy po prostu, uważajcie.
Ktoś jest podejrzany?
Nie, nikt. Nikt nie jest podejrzany, Nela. Dobra, jest, jak widzicie, spokojnie. Na razie się dzieje. Teraz ja sobie szybciutko zrobię ostatnie taski.
To było.
Chcę szybko taski zrobić. Błagam, zrób tego. O, jeszcze mam kartę, o Boże. Nienawidzę mieć karty.
Krzysiek, wycisz się.
Dobra, zrobiona karta. Yy, ostatni task został nam. I to jest security i pójdziemy na kamery. I na admin panela będziemy chodzić. Kamery admin panel.
Ktoś będzie strakowany.
No i po co to mówisz?
Czekaj. A. Freddy wchodzi z nawigacji. O dobra, on pójdzie zobaczyć nawigację. Karpatka, dobra. Freddy przeszedł tutaj. Reaktor, szybciutko reaktor, reaktor zrobimy. Dobra, reaktor zrobiony. Yy, ja mi się wydaje, że ciało może być. Ja szukam ciała, elektryka zobaczymy. Clear, szybciutko uciekamy, elektryka. Dobra, idziemy zobaczyć tą nawigację, bo tak mi się wydaje, że ten Freddy tak jakby mógł tam zabić. Idź. Myliłem się, nie ma tu ciała. Na razie nie ma żadnych ciał, zobaczymy. A nie mamy witalsów. Tu musiałbym mieć scientista, żeby mieć witalsy. Zobaczymy admin panela, szybciutko. Też patrzę admin panela. Security. So... O, mrygnęło. Security mrygnęło. Mrygnęło security. Kto uciekał z security? Mrygnęło w security. Całkiem możliwe, że ktoś zabił w security. Nie, myślałem, że ktoś zabił w security, naprawdę, dobra. Bo mrygnęło, a jak mryga, to znaczy, że ktoś zabił. Dobra, patrzymy. A już nie mam tasków. Trzech security jest. Kafeteria. Jakby ktoś do medbaya zwentował. No kurde, szukamy knopersik. Nic się jak... O, dobra. Słuchamy.
Ej,
Dobra, moja siostra mówi.
Yy, na ten, jak on się tam nazywa, Fast Jevel zabił na oczach, dosłownie na kamerze koło mnie, bo ja byłam w security i patrzyłam na kamery i zobaczyłam, jak zabił.
Potwierdzam, świeciły się kamery, więc... Y... Masz co, masz na swoją obronę. Jakby...
Ej, bo my na taski wygramy.
Wiem, my to na taski wygramy i tak, więc może...
Zaraz na taski wygrywamy, pierwszy raz.
Da... Dajmy...
E, jakby to jest tak, że ja teraz zauważyłem, że jestem impostorem I nacisnąłem kill, bo nie wiedziałem, co to robi.
Dobra, da... E, to ogólnie to nie przyznawać, nie powinieneś się przyznać. Impostor, ja ci powiem.
No ale i tak byśmy sobie wyrzucili raczej, nie?
I tak byśmy cię wyrzucili, ale ogólnie impostor to jest zabójca. Twoim celem jest zabicie nas. Jak zostanie je w przypadku trzech impostorów, gdy zostanie ostatni, gdy zostanie dwóch graczy, y, to wygrywacie. Twoim celem jest zabicie załogi i wyrzucenie jej. My ciebie musimy, my ciebie musimy wyrzucić,
Teraz głosujcie.
Robi się zostać żeby impostorzy wygrali?
żebyś przegrał. My...
A, to było tak od razu.
Robi się zostać trzy gracze, żeby impostorzy wygrali?
No.
A ja nie wiedziałem, co...
Trzech albo dwóch. Tak, im...
Ja przez całą grę chodziłem sobie z tym, tym killem.
A, a te twoje wykrzykniki, co cię mrugają, to jako impostor to są fake taski, to są taski, które musisz fejkować.
A, no to ja właśnie się dziwiłem, bo ja w to próbuję przez pół godziny kliknąć, a ten task mi jakoś...
Nie, tam jako impostor fake taskujesz, fejki. Podchodzisz i udajesz, że je robisz.
Dobra, dawać na niego głosujcie, Jezu.
Wy, wyrzucamy cię i, i skończmy
Ej,
Knoppers, no Knoppers, co ty robisz?
taski.
ej, Karpatka jest clear.
Głosuj, Knoppers.
A sam na siebie zagłosuję.
Bo chodziłem z nim przez całe czas.
Dobra, s- dobra, G G. Ale nie, ogólnie to y, gratulacje, bo to jest twoja pewnie z jedna z pierwszych gier, więc gratuluję, Potter. Y,
No to to jest moja druga gra.
no, no, gratuluję ogólnie. Y, wracając, y, wygrajmy to na taski.
Du, du, długo przeżyłeś ogólnie, więc jest to osiągnięcie jakieś.
Wygrajmy na taski.
Jeszcze jeden.
Wygrajmy taski.
Okej.
Ja, no, ja już nie mam tasków, widzowie.
Dawać na taski, a nie.
Full taski zrobione. Dobra, teraz kamersy. Laneland, Nela, admin. O Boże, szybko, Knoppers, chodź, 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 chodź. Reaktor. Ja pójdę górę, ja pójdę górę zrobić. Dobra, jest. Dobra, jest pięknie zrobiony. No, reaktorek. No, to jak kamery tu są, to ja pójdę na admin panela.
No ogólnie mogę powiedzieć, że Netril przechodził obok.
Gdzie ciało?
No jakby się tam w czwórkę goniliście.
Właśnie.
Broń się.
Gdzie było?
No mów.
No najpierw lokalizację.
Y, ogólnie knopersik na oczach, bo ja
Czekaj, czekaj, czekaj.
Znaczy net, Netril to wiem, on był w
No.
y, ja wchodziłam z y, Trailayem do tego, jak to się nazywa,
elektryku.
Elektryka.
elektryka i tam był knopersik i na oczach zabił Stasia.
A ja za wami.
Dara. Czemu wy wszyscy na oczach zabijacie?
Ja pierdzielę, to jest tak X D, widzowie. Na Knopersa. X D!
Jak się
X D! I jeszcze ci się Knopersik myślało, że uda ci się nazwalić na Nelę. Ja specjalnie jej powiedziałem, jak ty powiedziałeś, że to Nela, że Nela, chodź się tłumaczyć, bo on na ciebie zwala, chodź się tłumaczyć.
Nopersi.
<laughs> X D.
Yeah.
Dobra.
Jakie
Ej, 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 a, a zostawiamy te ejecty czy wyłączamy?
Zostawiamy je. Dobra, widzowie, do następnej rundeczki.
Freddy. Freddy, jak ty się
Krumejcik.
Weź weź mordo wycisz.
Jezu, możecie się wyciszyć? Naprawdę nie potraficie.
Ej, Nigor jest w poczekalni.
Przenieście go, przenieście go.
To jest, dobra, przeniosę go, przeniosę go już, już. Dobra, hej, cześć Igor.
Wreszcie mnie dodali.
No.
Coś napisać na ogólnym.
Czekanie było warte?
Gra warta świeczki. Ja się skanuję jak coś.
Dobra, nie odzywaj się podczas rundy. Co? Jak nie? Ja jestem ślepy jakiś. Jeszcze raz. Ja ja nie umiem tego taska robić, ja nie wiem, ten task jest tak trudny. Nienawidzę tego taska robić. Jest taki syf ten task. Jak mnie teraz Freddy zabijesz, to ci nie wiem co zrobię. No kurde!
Co się stało?
Lokalizację.
Ja pierdzielę, już prawie zrobiłem tego, już prawie zrobiłem Simona.
Dobra.
Kto pytał?
Yy,
To ja.
No dawaj y, lokalizację.
E, ja byłem z tym. Z kim ja byłem? Z Karpat? Nie, z kim ja byłem?
Ze mną.
No, z Bartkiem.
Karpatką był.
Karpatką.
No dobra, a gdzie byliście?
Michał? No, Michał dalej.
Dobra.
A nie, poczekajcie, a gdzie byliście?
E,
No mówię, ja się pytam, Michał. Michał, gdzie byłeś?
ale poczekaj, Radek powiedział, gdzie był?
E, byłem z Karpatką na prawy dolny.
W adminie, w adminie i powiem, dodam, że, że właśnie Radek jest czysty, bo robił skana.
Yy, dobra, Michał.
Ja też was mogę z tego chyba sklirować, ponieważ ja was mijałem w adminie i byłem w tym momencie w specimenie.
Potwierdzam.
Tak.
Yy, Bebe, gdzie byłeś?
No ty mnie popatrzyłeś.
E, Ja byłem w O dwa i jak ja naprawiłem światło, a obok mnie był e, Nigor.
Okej. Okay. Ja byłem teraz w specimenie, robiłem Simona, został mi ostatni level, a wy mi przerwaliście.
Potwierdzam, potwierdzam.
No i teraz będziesz musiał zrobić e, ostatni level.
Yy, Karpatka był z Radkiem, okej. Yy, Igor, gdzie byłeś?
A gdzie był Freddy?
Ja jestem, ja jestem dosłownie, ja jestem na wejściu do laboratorium, ale od specimena dosłownie.
Nie widziałem cię w... Dobra.
Nie, nie byłeś.
Nie byłeś w specimenie.
Dobra, Igor. I jak
Dobra.
Ale ja jestem na wejściu do laboratorium.
No ale... Szedłeś, ale no na wejściu, no na wejściu to nie znaczy, że tam byłeś,
Na wejściu do laboratorium.
No to, mo- no to mogłem przed wami iść.
ale... Jak przed nami?
Jak Igor. Jak Igor.
Nie mogłeś, jak ja szedłem...
Nie no, ja bym szczerze skipnął, bo nie mamy
Byliście, tak?
Dobra.
Nie!
dowodów na Igora, bo...
Igor kłamie!
Yy, jeszcze raz.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie!
Już każdy powiedział, gdzie było?
Czekajcie, czekajcie! Ważna informacja! Igor mówi, że mógł przyjść przed nami, jak ja szedłem od laba do specimena, więc jak on by szedł przed nami, to ja bym go mijał, czyli kłamie.
Karpatka. Karpatka.
Dobrze, to gdzie było ciało, Krzysiek, powiedz mi.
Co?
Chodź P V na chwilę.
Nie P V, teraz tylko grajcie, bo jak podczas rundy.
No a po co ty chcesz do Karpatki?
Chcę mu coś napisać.
Oho.
To mu na...
Dobra.
Dobra.
Impostorzy dwóch.
No, dwóch impostorów, jak, jak nie wiem co.
No raz, już wiadomo, nie.
Knopersik i Karpatka.
Dobra.
Na początku Knopersa.
No dajcie sobie, dajcie sobie.
Nie, ja bym najpierw Igora, bo Igor kłamie, bo Igor mówi, że był przed nami.
Igor kłamie,
Igor...
Aha, to sorry, ja już dałem na Knopersa.
jak walić trzeba.
Bo Igor powiedział, że był przed nami.
No co ty na mnie dałeś? Ty... No dalej nie dał ty.
Jestem impostorem.
Był przed nami, powiedział, że był przede mną, a... Ja byłem, wchodziłem z laba do...
Ja nie zabił w elektryku.
Mogę, mogę wam powiedzieć, co napisałem. Mogę napisać.
Jakbyśmy sami w elektryku, on by mnie zabił.
Ej, ej, ej,
Ej, chłopaki, chłopaki,
A jednak nie.
ej, ej.
ciało by...
No, dobra, nie ważne, na razie. No bo został wykryty, no bo teraz wykryliśmy. Pewnie tak. Nie, nie, to.
Co to będzie?
No, Squid Game.
Ale to będzie jakaś nagroda z tego chociaż?
Nie, tam nic nie zarobisz.
Ja pierdzielę, ja wiedziałem, że on jest.
Aha. A no dobra, o, biedny
Oni to robią.
Bo zdechłeś?
Trailay.
Igor to jest.
Byłem, z- ja byłem z Karpatką w O dwa.
Knopers, gdzie byłeś? Knopers, gdzie byłeś?
On teraz rozmawia przez telefon, nie może się odezwać. Radek, gdzie byłeś?
Z Karpatką w O dwa.
Dobrze, ja wychodziłem ze storage'a.
E, Szymokok.
Ja byłem w laboratorium i tam obok mnie był Knopersik i sprawdzał, jak się skanowałem.
Bebech.
Okej, dobra.
Bebech gdzie był?
Ja? Czekaj, em, teraz szedłem do O dwa na drzewko, bo znowu mi przerwaliście.
No, no ty.
Już drugi raz z kolei przerwaliście mi drzewko.
Potwierdzam, potwierdzam.
Dobra. Szymon gdzie był? A, był w medzie.
No.
No dobra, no to ciało było na, na wejściu do weaponsów było ciało.
Dobra, gdzie było ciało?
Na wejściu.
Hmm, dobra. Jakieś podejrzenia są?
I ja nie mam na razie.
Ja też nie mam na razie.
Tylko może to powiem,
No to co, według mnie skip. Został jeden impostor.
Nie.
powiem to, że
Em, z poprzednich rund to albo Karpatka, albo Knopersik.
Nie.
No dobra, ale
ja mogę powiedzieć,
No to może się wywalimy.
na jakie, jakie są podejrzenia? No kurde, no wywaliliśmy już jednego impostora.
No Persik, no Persik.
no ja mogę powiedzieć, mogę coś powiedzieć, zanim będzie skip,
Skip!
Dobrze, mów.
że no może mogą być jakieś małe szanse, że to właśnie Bebek, bo to było tam na wejściu do weaponsów, a on mógł właśnie tędy przechodzić.
Bo Bebek był ze mną i z Karpatką.
Ale wiesz, jakby on on, on wchodził do, on
Ja Karpatki tam nie widziałem.
Ale ja, ja cię, a ja cię.
wchodził do O dwa.
O, okej, dobra. To jest ważne.
On
Był w komsach.
No Persik, no Persik jest.
Kiedy był?
Ja w komsach byłem w tamtej rundzie, z tego co pamiętam.
Ej, Knopersik, a ty ze mną byłeś, nie?
No Persik.
Ja w komsach byłem w tamtej rundzie.
Nie, byłeś w tej przecież.
Ale teraz w tej, ty ze mną byłeś w Medbayu, nie?
Gdzie jest Trailay?
Knopers jest
Ja?
Gdzie jest Trailay?
wyciszony.
Czekajcie, ja, ja byłem w O dwa, Karpatka i Knopersik ze mną byli w O dwa.
Trailay umarł. No tak, ale ty właśnie szedłeś do O dwa i mogłeś wtedy właśnie też przechodzić przez weapons.
Um, nie, znaczy tak.
Dobra, skipujcie, mało czasu mamy.
Chodziłem przez Weaponsy, ale do nich nie wchodziłem.
Dobrze, skipujemy wszyscy.
Trailay miałeś włączyć, że nie widać głosu.
Zapomniałem, bo wy za dużo gadacie.
No.
Jakbyście przestali gadać podczas rundy, no to bym mo- podczas lobby to bym się może skapnął.
E, dobra, czekajcie. Em, czekajcie, ja muszę coś zobaczyć i powiem wam, kto jest impostorem. Freddy jest impostorem. Albo
Jest.
A skąd wiesz?
Lany
A skąd wiesz?
Freddy albo La Lany Landet są impostorami.
Ale skąd wiesz? Powiedz mi, skąd wiesz?
Chwilę.
No bez kitu i czemu na mnie mówisz, ty... Dlaczego na mnie też mówisz? Bez żadnego powodu.
Spokojnie.
Może wywalić kolegę za cheaty, co?
Dajcie,
Bez kitu.
dajcie mi coś powiedzieć. Knopersik był ze mną, zwentował specjalnie do admina, leżał niedaleko ym, komsów i zobaczcie, co jest najlepsze.
Kolega na cheaty.
Ym, ja widziałem Karpatkę i Humit Hantin y, ze mną byli w labie, a was jedynie nie było, więc któryś z was jest.
No, brat jest na
No to dobra, po...
Mm.
odpale, ej,
wiecie gdzie ja
A w
jedno mam do
byłem?
sekrecie były smoki?
Ja byłem w laboratorium.
powiedzenia, brat jest na odpale.
Gdzie wy poszliście, to ja tam zostałem.
Brat jest...
A ja byłem na kamerach i obserwowałem kamery.
Stasiek jest na odpale.
To ci powiem.
Brat jest na odpale.
O.
Brat jest na odpale.
To.
Nie, po prostu wysta-
I akurat gdy wszedłem do kamer, to mnie zamknięto w adminie.
Brat jest na odpale.
Widzisz to?
Kamery w adminie?
No kto jest na odpale? No chyba nie ja.
Ty. No ty.
Przecież to jest nawet nagrane, ja nagrywam całą rozgrywkę.
Ja bym powiedział, że Bebech, bo skoro ten, próbuję teraz kogoś zwalić.
Lana Landet nie jest, bo robił skana.
Ja bym powiedział, że to Bebech.
No ludzie, zaufajcie mi, przecież ja byłem, ja byłem z wami tam w labie. E,
Nie, bebech nie, bebech nie.
Szymon obok mnie robił skana.
kto?
No i wy to potwierdzacie, bo wy poszliście razem.
Który? No to Freddy jest.
Krzysiu, ty nie żyjesz! Krzysiu, ty nie żyjesz!
Nie wiem, kurde.
Trailay, ty też nie żyjesz.
Aha, ja nie żyję! Sorry.
Trailay, ty też nie żyjesz.
No Fre- zaufajcie, Freddy może być. Jak
Dobra.
Ale dlaczego tak myślisz, powiedz mi.
niby śmieci robił skana.
G G, G G, mamy to!
Jest.
Dobrze!
Kurde, no.
Gościu, on nie jest na odpale, tylko...
Dobra. Nienawidzę was.
Radek, on nie jest na odpale...
Nienawidzę.
Czekajcie, czekajcie, Michał, Michał, czekaj, czekaj, Michał, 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 czekaj.
Nienawidzę was.
Ej, Stasiu, ja nie mówiłem, że jest ten, ja mówiłem, że Stasiek.
No, no.
No ja mówię, Stasiek nie jest na odpale, tylko Stasiek po prostu ma więcej niż dwa I Q i skoro, y, skoro Radek, Szymon i, i ktoś tam jeszcze był z
Ready.
Nie, nie.
nim, no to został tylko Szymon i Freddy. A Szymon mówił, że nie, no tylko Freddy został, on ma po prostu więcej niż dwa I Q.
Trailay.
Ale ja też
To by było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Niedługo zagramy sobie kolejny raz w Among Us. Mam jeszcze jeden odcinek z tych d- kilkunastu rundek, co tam zagraliśmy. Więc jeszcze jeden Among Us będzie z Vanilli. Oraz wyszło najnowsze Tohe i w becie jest aktualnie i całkiem możliwe, że nagramy coś z Tohe, więc dla tych, co nie wiedzą, to Tohe to jest taki mod, gdzie tylko host go musi mieć, czyli ja go będę miał i kilku tam innych, ale głównie tylko host go musi mieć i każdy może grać z różnymi roda- rolami. Są tam, jest tam Jester, Egzekutor, Wampir, Super, Kamuflażer i takie inne na przykład jeszcze. Albo na przykład Sheriff. Więc co, mam nadzieję, że film wam się spodoba. No i ja mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że obejrzycie kolejny odcinek i że spodobał wam się film i że Kolejny film z Toche będzie wam się podobał, więc do zobaczenia.